Hejka kochani, witam z wami się <laughs> z łóżka, tak jak to bywało kiedyś. I dopiero wstałyśmy, także naprawdę jesteśmy śpiące jeszcze, to znaczy bynajmniej ja. Moje dziecko wcale nie wygląda na to, jakby się nie wyspało. Także no, zapraszamy was do oglądania. Dzień dobry, panie Ludwiku. Jak minęła noc? Słyszałam, że trochę buszowaliście, co? O, Ludi, Stewart. Dużo osób was nie lubi na tym YouTubie wstrętnym. <laughs> No wy takie kochane szczuruski jesteście, nie? No. Mój Stewarcik śliczny, tak. Hop. Powiedz, jesteśmy tylko szczurkami, nie? No, kochane moje. Hej. Teraz Ludiś. Układasz klocuszki? Dzisiaj z Lili będziemy miały troszkę taki nudniejszy dzień, ale postaram się pokazać Wam, jak spędzamy czas, jak Lili się bawi. Może kogoś zainspirujemy do tego, albo namówimy do kupna czegoś, czego jeszcze nie posiadacie. Także tu są klocuszki i teraz Lilunia pokaże, jak pięknie wkłada klocki.
Tutaj.
No, gdzie jest C? No.
<laughs> Babka.
No, teraz kolejny kwadrat.
Padać. Tutaj. O, tu.
Brawo!
Pokaż, jaką masz ładną lalę. Ale lala nie ma coś tej bluzki, nie?
Tak.
Trzeba poszukać. Kochani, nie wiem, czy pamiętacie, ale 2 lata temu we Vlogmasach wysyłałam kartki do moich widzów, więc teraz postanowiłam, że zrobię również coś takiego, żeby Wam, nie wiem, sprawić jakąkolwiek przyjemność. Więc mam 3 piękne karteczki, które chciałabym Wam podarować. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu napisać, że chce się kartkę w komentarzu. Trzeba subskrybować mój kanał i napisać jakiś kontakt do siebie. Najlepiej, żeby był to Instagram, bo jest mi tam najłatwiej po prostu z Wami się skontaktować. Bądź dać linka do Facebooka. W ostateczności może być to poczta, jeżeli ktoś się nie boi, to nawet numer telefonu. Także piszcie w komentarzach, chcę kartkę, kontakt do siebie i musicie koniecznie mnie subskrybować. Także zachęcam Was, wyślę Wam fajną karteczkę, postaram się oczywiście przed świętami. Rozstrzygnięcie tego będzie, nie wiem, myślę, że za jakiś czas, także bądźcie czujni. No i czekajcie na wyniki. Kochani, dzisiaj do mnie przyjeżdżają rodzice i właśnie grzeję tutaj rosołek, z którego zrobię pomidorówkę, bo myślę, że może Lilunia zje. Zaraz ugotuję makaronik i w sumie będę na nich czekać. Mama ma właśnie przynieść prezent na Mikołaja. No i tak to wygląda. Pokaż, jak ładnie jesz. Wczoraj był rosołek, a dzisiaj pomidorówka, tak?
No.
No to ładnie jedz, no co ty. Nachyl się ładnie i jedz.
<laughs> Nic.
Później babcia z dziadziem przyjedzie, tak?
No.
No to super. O, jak ładnie, brawo! Ale masz piękne włosy.
No.
Bo ty w ogóle jesteś piękna, prawda?
Nie. Kitka
Kitka miałaś, zdjęłaś, nie?
No.
No to jedz. Nie, nie na tą nóżkę.
To?
Nie na tą.
Co?
No.
Czekaj, bęka ci
No. <laughs>
Kukury.
No, rękawiczki.
To. Rękawiczki.
No. A czekaj, jeszcze tutaj musimy u góry wszystko ubrać.
No tak.
Zobaczcie, jak z daleka jest przystrojona choinka.
Poszłyśmy z Lili do Biedronki po fajniaka, świeżaka, słodziaka, kurde, wiecie, już nie wiem, co to jest. Wzięliśmy takiego, bo u moich rodziców jest jakaś ważka, ale to chyba mojego chrześniaka, ale jest. Tutaj wzięłam pączuszka, Tic Tac Gum, Kinder Jajko było, że 3 za złoty 99, to wzięłam też. Batoniki, takie serki zakopiańskie. <laughs> Tutaj do tortilli wzięłam lody, Boże, tak za mną lody chodzą, że szok. Żelki, makaron i sok do rozcieńczania. A tu, kochani, pokażę Wam, co dostałam od rodziców już na święta. Dostałam deskę do prasowania z Viledy. Ja nie miałam <laughs> jeszcze deski do prasowania, miałam tylko taki rękaw, więc na pewno mi się przyda. Jest taka ładna różowa i ma właśnie fajnie, że stojaczek tutaj na żelazko. A tu przedpremierowo pokażę Wam, co moja mama dała do buta Liluni. Taką ładną bluzeczkę, skarpetki i jajko. Dobra, kochani, prawie bym zapomniała o naszych kalendarzach. Dzisiaj już szósty dzień.
Ja kocham.
No i otwieramy. Tutaj jest szósteczka. Ojejku, ten kalendarz to taki już trochę...
Ale
O. I w szósteczce jest temperówka, śmieszna sprawa, bo ostatnio właśnie... Ojejku, ten kalendarz się chyba przesunął coś. O. Bo ostatnio też te temperówki ciągle mnie prześladują. Dobra, na razie go schowam tu. Szybko tutaj pokażemy. Tutaj szósteczka.
tutaj
Tu. Czekaj, o kurde, mama źle. O, dobra, mam. I tu jest kredka.
Kietka.
Ojejku, jejku. Ojej.
Ojejku.
W sumie troszkę ciemniejsza niż ta ostatnio, co była taka różowa.
Tu.
No i najważniejszy kalendarz naszej Lileczki. Już tylko
La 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 la.
mama schowa, dobra. I tutaj szósteczka. I pum!
Mikołaj.
No Mikołaj. Kto to wcina? Czy to Lilunia tak szybko je? O jacie.
Tak.
A tam był Mikołaj?
Kubinki.
Mikołaj był?
Tak.
<laughs> Dobre?
Tak.
Super. Dzień dobry, pani obrażona.
Nie.
Ale masz piękne loki. Czy ty kąpiesz się? Ładnie wszystko myjesz buźkę? Pokaż, jak myjesz buziulkę. O, jak ładnie. A pachę? Czy tylko ja uwielbiam widok dziecka po kąpieli, kiedy jest tak opotulone w ręcznik?
Nie.
Nie tylko ja? <laughs> Jesteś cieplutko upatulona? I umyłaś się ładnie, pachniesz? No. Dzisiaj, gdybym mogła zatytułować swój dzień, nazywałby się Jak w cyrku. Słuchajcie, dzisiaj Lili nie miała drzemki popołudniowej, dlatego że byli u mnie rodzice i nie chciałam kłaść jej wtedy, kiedy oni przyjadą, bo chciałam, żeby się z nimi zobaczyła. No i teraz już mi się jej nie opłaca kłaść. Wykąpałam ją, co prawda, dosyć wcześnie, ale no. No i po prostu Lili dzisiaj od samego rana jakiś zły humor ma. Nie wiem, czy to przez pogodę, może ją coś boli, no nie mam pojęcia. Ciągle siedzi, płacze, wymusza wszystko, po prostu ja już mi łeb pęka, bo <laughs> po prostu nie wiem, co mam już robić więcej. Nawet nie działają na nią sposoby, których zawsze używam, więc dzisiaj naprawdę jest ryk. Teraz idzie tutaj się przymilić. O, zobaczcie, udawać grzeczne dziecko. W każdym razie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że w najbliższym czasie planuję nagrać filmik z moją mamą. Dlatego jak chcecie, to kierujcie pytania w komentarzach do mojej mamy, ogólnie do nas, i będziemy odpowiadać. Zadam oczywiście takie coś na Instagramie, żebyście mogli też pytania dawać przed tam filmikami. Ale fajnie, jakbyście tu też pisali pytania. Moja mama czyta wszystkie komentarze, wszystko obserwuje, także na pewno przeczyta, o co chcecie ją zapytać. Ale no, ja będę wybierać pytania, więc nie będzie ona miała na nie wpływu tak za bardzo. No i dzisiaj właśnie przez to, że Lili taka niezbyt współpracująca jest, to właśnie nasz dzień tak troszkę zaniedbałam, ale jutro planuję wszystko odbudować, także czekajcie na kolejnego vlogmasa. Lili chce mi tu wyłączyć. No i ogólnie słuchajcie, czas mnie goni, bo nie mam zmontowanego vlogmasa z poprzedniego dnia, więc idę się za to zabrać i widzimy się w kolejnym vlogmasie, także no. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i dajcie znać, czy oglądacie w komentarzach, bo wtedy jak wiem, że dotrwacie do końca, to jest mi bardzo miło, także piszcie komentarze, że oglądacie vlogmasy i wszystko, także Lili bąka puściła, jak coś to nie ja.
Skacze. Dwa. Trzymaj się.
<laughs> Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale puściłaś bąka?
Nie.
Puściłaś?
Nie.
Puściłaś bąka? <laughs> Lili to taki mały kłamczuszek, powiem wam szczerze. Dobra, idę montować to, także do zobaczenia w kolejnych vlogmasach. Pa, pa!
Pa, pa.
Pa, pa, zrób!